Cześć, witam wszystkich. W tym odcinku chciałbym zaprosić Carmen na imprezę u Shani, bo nigdy nie testowałem tego, jak będą wyglądały opcje dialogowe wtedy. I to będzie właśnie taki krótki odcinek.
Miło cię widzieć.
Przyszłabyś może na domową imprezkę?
Dla ciebie, białowłosy, wszystko. I to niedrogo, tylko 100 orenów.
50 orenów nie wystarczy?
To nie Stowarzyszenie Sióstr Miłosierdzia, złociutki. Miło cię.
Przyszłabyś może...
Dla ciebie Dobrze.
Zgoda.
Ona się pojawi. Właśnie nigdy nie testowałem to, jeśli zaprosimy Carmen. To może być ciekawe. <clears throat> Bo tak to zawsze zapraszałem Zoltana i właśnie w tym odcinku, gdzie jest impreza u Shani, to też tam jest Zoltan. Ja sobie pomedytuję u Kalksteina. <clears throat>
Albedo? Tak.
Pewnie trzeba będzie <clears throat> kilku zabójców zabić. A oni są tam, nieważne, nie będę tam biegł. To nie jest istotne. <clears throat>
To nie taka rozpusta pod moim dachem.
Co się stało? Muzykanta?
Już ja wiem, z czego on jest słynny.
To może pójdę...
No.
Jak widzicie, dialogi z babcią się w ogóle nie zmieniły.
Stary.
Witaj, Geralt. Pogadaj z Jaskrem. Nie mógł.
Geralt? Orzesz w Czyżbym tracił głowę?
Właściwie to ja... To nie żarty.
Ale jak?
Co widziałeś, Jaskier?
Widziałem, jak kazała przenieść cię na łódź i był tam jednorożec, i Milva, i Cahir, i...
Chyba za dużo wypiłeś, poeto.
Na własne oczy widziałem, jak w czasie pogromu w Rivii rozczochrany gówniarz wbił Geraltowi widły w brzuch. Widziałem, jak Geralt umierał i nikt nie mógł mu pomóc, nawet...
Nie przyszedłem tu gadać o przeszłości. Żyję i mam się dobrze. Skończmy ten temat.
Jak chcesz, ale nie jestem przekonany.
Słuchaj, Jaskier. Nie potrafię ci nic... Usiądźmy przy stole jak starzy kumple.
Masz rację.
Jak widzicie, tutaj trochę inaczej poprowadziłem dialogi.
Zaprosiłeś kogoś jeszcze?
Przyjaciółkę. Powinna się zjawić niebawem.
Dobrze. Tymczasem proponuję wypić zdrowie starych przyjaciół.
Wasze zdrowie!
Świetnie, skoro już wszystko ustaliliście.
Napijmy się! Tak sobie myślałem.
Nie krępuj się, Jaskier.
Załóżmy, że dostajesz zlecenie na wampira.
Tutaj też to samo.
Podobno wiele razem przeszliśmy, więc chyba wiesz.
Ha, a co powiesz na możliwość dogadania?
Wierz mi, że gdyby się dało powiedzieć na przykład Bruksie, żeby poszła polować na króliki, to dawno poszedłbym z torbami.
A co z wampirami wyższymi?
Tych jest naprawdę niewiele. Powiem szczerze, że nie wiem.
Ha, więc zaraz ci pokażę, czym...
Jaskier.
Zdrowie!
Zdrowie.
Uuu, mocna zaraza.
Miałeś mnie oświecić.
Już to zrobiłem. Posłuchaj kogoś, kto...
O, ktoś idzie. Wiedźminie, czy mógłbyś przedstawić swoją przyjaciółkę?
Shani, przedstawiam ci Carmen. Damę obdarzoną wieloma przymiotami, które z całą pewnością docenisz.
Nie wątpię.
Jaskier, poznaj.
Nie trzeba, Geralt, znamy się. Cześć, Carmen.
Czym się zajmuje Carmen? Może sama coś powie?
Jestem damą do towarzystwa, kochanie. Znaną i szanowaną w całej Wyzimie. Bywałam nawet na dworze jakiś czas temu.
Doprawdy fascynujące. Na dworze powiadasz.
Ech, Shani, daj spokój. Carmen jest w porządku.
Skończmy to przesłuchanie i napijmy się.
Jeszcze tylko jedno pytanie. Mogłabyś zdradzić, co cię łączy z obecnymi tu mężczyznami?
Shani.
Interesy, kochanie, interesy.
Shani, nie bądź obrażalska.
Że Jaskier jest starym dziwkarzem, wiem od dawna, ale że ty? Zawiodłam się na tobie.
Jesteś nietolerancyjna. Zawód jak każdy inny.
W porządku, nic się nie stało.
Zdrowie pięknych pań.
Zdrowie!
No, to jest ciekawe. Tak jak mówiłem, nigdy nie miałem okazji przesłuchać tych opcji.
Zdrowie!
<clears throat> Shani jest wkurzona mocno.
Ach.
O co chodzi?
Opowiedz o bitwie pod Brent.
Tak naprawdę niewiele widzi.
Podziwiam cię, Shani.
Szczerze mówiąc, niewiele pamiętam.
Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko Carmen.
Skąd ci to przyszło do głowy?
Miałem takie odczucie.
Zupełnie błędne.
Mhm, tak.
Tak?
Miałeś mnie oświecić w kwestii wampirów.
Słuchaj, Geralt. Wampiry...
Skąd te rewelacje, Jaskier?
Niesamowite.
Jak mówi Carmen, niesamowite. Tak niesamowite, że wierzyć się nie chce.
Ja też nic nie rozumiem. Jaskier, kończ przedstawienie i powiedz wreszcie, o co chodzi.
Miałeś kumpla wampira, Geralt.
A kumpla smoka nie miałem?
Chybiona kpina, bo też...
Ja nic nie wiem o wampirach. Znam tylko taką sztuczkę, pocałunek wampira.
Co się stało z tym Regisem?
Emiel Regis Rochelek Tercif Godfroy poległ, walcząc u twojego boku, Geralt. Wypijmy zdrowie Regisa i innych poległych.
Wypijmy.
Za Helę.
Zaraz Tiego.
Hela?
Mam pomysł, zagrajmy w grę.
Hmm?
Geralt, to świetny pomysł. Grajmy.
Nigdy nie odmawiam, gdy Carmen proponuje grę.
Nie znam zasad.
Są proste. Każdy musi odpowiedzieć na jedno pytanie albo wykonać zadanie.
Jakie zadanie?
Powiedzmy, przynieść coś z szafki nocnej staruszki, z parteru.
Dobrze, to może ja zacznę. Shani, pamiętasz zapewne, jak przydybałem cię z Geraltem w Oxenfurcie?
Kojarzy mi się ta Hela, ale...
Jaskier, nie przeginasz aby?
To nie fair. Ja nie mogę się narazić staruszce, bo mnie wywali ze stacji na zbity pysk.
Aha, dobra. Carmen ma na imię Hela.
No to musisz odpowiedzieć.
Jak to się stało, że znalazłem cię in flagranti z Wiedźminem w twoim własnym pokoju?
No wiesz, ciekawość zawodowa. Badałam wpływ mutagenów na kondycję Wiedźmina. Muszę przyznać, że działają doskonale. Swoją drogą, Jaskier, mógłbyś trochę poćwiczyć. Dla zdrowia oczywiście.
Mhm.
Kochana, ty chyba nie wiesz, co Jaskier potrafi. Nie na darmo nazywają go językiem północy. Geralt, a może ty nam powiesz coś więcej o tej sytuacji?
Nic nie pamiętam. Mam amnezję.
Tak łatwo się nie wywiniesz. Zasuwaj na dół.
Zaraz wracam.
Tylko przynieś coś ciekawego, złociutki.
A właśnie, pamiętnik babci. To będzie ciekawe. Nigdy nie wiedziałem właśnie, do czego on może służyć.
Mam nadzieję, że się nie gniewasz.
Przyniosłem coś ciekawego. Pamiętnik staruszki.
O, pokaż! Ciekawe, co babcia wyczyniała za młodu. Pewnie było z niej niezłe ziółko.
Oj, Jaskier, Jaskier.
Geralt, zobacz, Jaskier ma rację. Już na pierwszych stronach naliczyłam 5 gachów.
Cicha woda z babci.
Wypijmy może jej zdrowie.
Zdrowie babci!
Nie gadaj teraz.
Carmen, a co byś powiedziała na taką piosneczkę?
Chętnie posłuchamy.
Daj spokój, Jaskier.
Nie dziwota, że są harde, urodziwe panie. Wszak im drzewo wynioślejsze, tym trudniej wleść na nie. Wżdy i z panną, i ze drzewem, kto nie kiep poradzi. Trzeba owszem wziąć i zerżnąć, no i po zawadzie.
To też jest piosenka z książki.
No, Carmen, a co tam w pracy?
O, wszystko jak dawniej. Może byś mnie odwiedził.
Dobra, wystarczy tego dobrego. Koniec imprezy.
Ale Shani.
Nie wiem, co ci strzeliło do głowy, że zaprosiłeś tu kurtyzanę.
Shani, nie wydziwiaj.
Powiedziałam koniec. Do zobaczenia.
No i to było na tyle. Więc tak jak mówiłem, taki krótki odcineczek. Przewijałem dialogi, które pojawiły się już w poprzednim odcinku, więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam tam. No i co, trzymajcie się, do następnego i cześć.